Kiedy nasi bohaterowie zbliżali się już do miejsca, gdzie powinna znajdować się Wyspa Niedźwiedzi, zauważyli ścigający ich sterowiec piratów i dwa latające trójkąty smoków wampirów. Eddie, Max i Ok, lecąc swoim balonem, nie mieliby żadnych szans ucieczki, gdyby zupełnie nieoczekiwanie nie przyszła im z pomocą czarownica Marvelina. Rozwścieczona naruszeniem granic swojego królestwa przez armadę Tropika, rzuciła na nich czar bezruchu. Na szczęście dla naszych przyjaciół Marvelina i Tropik pałali do siebie taką nienawiścią, że na nic poza walką między sobą nie zwracali uwagi. Bitwa na czary tych dwóch pogodotwórców sprawiła, że balon z naszymi przyjaciółmi mógł niepostrzeżenie opuścić niebezpieczne tereny i kontynuować podróż ku Wyspie Niedźwiedzi.
Powrót na Antarkos.
Powinniśmy się już zbliżać do Wyspy Niedźwiedzi. Mam nadzieję, że nie roztopiła się jeszcze.
Na pewno nie. Wyspa Niedźwiedzi to ogromna kra. Taki potężny blok lodu nie stopnieje z dnia na dzień.
Kafukai powiedział, że topnieje jak kawałek lodu w garnku z gorącą wodą.
O, patrzcie! To Jeremy!
Juhu!
Cześć, Jeremy!
Cześć, przyjaciele! Mam dla was bardzo smutną wiadomość. Łowcy nagród schwytali i uwięzili różowego barona.
Różowego barona?
Uwięzili?
Łowcy nagród?
Musimy mu pomóc, Eddie.
Ektoplazmos mawia, pomóż temu, kto tobie pomagał, bo może ci jeszcze kiedyś pomóc.
Musimy najpierw znaleźć Wyspę Niedźwiedzi.
Przecież nie zostawimy barona! Nie zrobisz tego, Eddie!
Nie. Nie. Dobrze, dobrze, wracamy, ale szybko.
Hurra!
Hurra! Brawo, Eddie! Brawo!
Wiedziałem, że masz dobre serce!
Szybko! Zawracamy!
Juhu!
W tym samym czasie do Trąbka i jego przyjaciół dotarła przez radio wiadomość, która ich bardzo ucieszyła.
Tu radio łowców nagród. Wszyscy złoczyńcy, bandyci, zbóje i inni, którzy są wystarczająco źli, są zaproszeni na wyspę Antarkos na egzekucję obrońcy dzieci i skrzywdzonych zwierząt Różowego Barona. Po egzekucji odbędzie się wielki bal.
<laughs> Nareszcie złapali tego obrzydliwego dobroczyńcę! Datę tego dnia warto by wyryć złotymi zgłoskami na czarnym kamieniu. Ha!
Szefie, lecimy na Antarkos?
Kurs na Antarkos!
Hurra! Hurra! Lecimy na egzekucję!
Nareszcie się zabawimy!
Będziemy tańczyć!
Eddie, Max i Ock, prowadzeni przez Jeremiego, znaleźli się wkrótce nad wyspą Antarkos. Wylądowali pod miastem na dziwnie pustym lotnisku. Miasto było opanowane przez największych złoczyńców, którzy zlecieli się ze wszystkich stron świata na egzekucję Różowego Barona. Byli tu już łowcy nagród, liczący na duży zarobek. Był także znany nam handlarz niewolników Ben Lezar.
Jeśli go zbytnio nie wykończą, kupię go za pięćset lardów. A więc idę.
Piraci też już tam byli.
Mam nadzieję, szefie, że najpierw mu każą zjeść beczkę śledzi, a potem każą wypić litr oleju rycynowego.
Uwaga!
O!
Nikogo z prawej, nikogo z lewej. Droga wolna!
Zaczynać! Zaczynać! Zaczynać!
Patrzcie, różowy baron! Związany! Ojej!
Zaczynać tortury!
Zamęczyć dobroczyńcę!
Śmierć baronowi! I co, różowy baronie, nie wesoło ci teraz?
Nędzny robaku, ja tobą gardzę.
A teraz ten, na którego wszyscy czekacie. Żółty kat Bartaba!
Niech żyje Bartaba!
Kanalia! Ojej, oni mi go zamęczą!
Witajcie, moi zbrodniczy bracia! Od jakiej wymyślnej tortury mam zacząć egzekucję? Co?
Nie uda nam się uwolnić barona, jest ich zbyt wielu.
Tylko różowy baron mógłby go uratować.
To świetny pomysł, Jeremy! Chodźcie za mną szybko!
A więc od czego mam zacząć?
Niech zje beczkę słonych śledzi.
Tak, śledzi!
Okrutni!
Nie daj mu pić przez cały dzień!
Niegodziwcy!
Niech zje kożuch z mleka!
Sadyści!
Każ mu wypić litr oleju rycynowego!
Bandyci!
A może mały seansik piórkiem gliglita?
To... Tylko nie laskotki, tylko nie to! Katastrofa! Po tym wszystkim niewiele będzie warte. Ajajaj!
Róża różą, różą, róż! Niech kolor róż przejdzie na każdego z nich, niech się staną trzema różowymi baronami!
O nie, nie zniosę, tego nie zniosę!
Przerwać tortury!
O, o.
Popełniliście pomyłkę! Jest tylko jeden różowy baron na świecie! I to jeszcze mi ja!
Złapać go! Natychmiast!
Nie wierzcie mu! Nie wierzcie! To zwykły udawacz! Jedynym różowym baronem jestem ja!
Fałszerzu! Imitatorzy! Prawdziwym i jedynym różowym baronem jestem ja!
Wcale nie, bo ja!
O, przepraszam, byłem tu pierwszy!
A właśnie, że ja!
To tylko nędzni naśladowcy!
Kłamca!
Oszust!
Złapcie ich!
Krętacz!
Złapcie wszystkich różowych baronów!
Jestem! Hop!
Szybciej, łabaki!
Hop, hop! Tu jestem!
Nie pozwólcie im uciec!
Kuku!
Tutaj, tutaj!
Łapać ich, łapać!
Hej, hej, tu jestem! Kto mnie złapie?
Za mną! Wszyscy za mną!
Idziemy!
Złapiemy ich!
Ale jak?
Jedyny różowy baron to ja.
Oczywiście, baronie.
E, co? <laughs> Duszek, ok? A, a więc ci baronowie to...
Eddie, Max i pelikan Jeremy.
<laughs> Dobra robota, przyjacielu, nie wiem...
Potem będziesz dziękował, teraz uciekamy. Niech się sznury rozwiążą, łańcuchy rozkują, a pręgierz otworzy.
Masz ukryte talenty, drogi duszku.
Widzę jednego!
Za nim!
Mamy go, mamy!
Jeśli to jest twoje dzieło, Ok, to jesteś cudotwórcą.
A jestem jedynie małym, początkującym duszkiem.
E? Co to znaczy? Pusty aeroplan?
Kuku! Złap mnie!
A! A co tu? Mamy go!
To różowy baron, złapmy go!
Ja? Baba? Ba? Jestem baronem! Jestem! Jestem!
Droga wolna, przyjaciele!
<laughs> Wzięli trąbka za barona! <laughs>
Lecimy teraz szybko na lotnisko.
Ruszamy!
Mają różowego barona!
Tego łatwiej złapać, bo nie lata!
Nie jestem baronem! Nie jestem!
<laughs> Dobrze to wymyśliłeś, Max.
Prawda?
Dziękuję. Teraz już sam dam sobie radę. Możecie zawsze na mnie liczyć.
Trochę przesadził. W końcu piórko Gligli nie jest taką straszną torturą, prawda?
Och, Eddie, nie narzekaj. Wiesz, że różowy baron jest bardzo odważny, tyle że ma łaskotki.
A łaskotki u pilota to żaden wstyd! <laughs> Patrzcie!
Połaskotać go!
Piórko Gligli!
Załaskotać go na śmierć!
Nie jestem baronem, nie jestem! Ba, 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 ba.
Jeśli nie jesteś prawdziwym baronem, to znaczy, że jesteś oszustem!
Litości, chacie, Bartaba, litości! Nie, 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 litości, litości, litości! Nie, nie zniosę tego! Nie, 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 nie zniosę! Nie, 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 nie zniosę!
I oto balon z naszymi przyjaciółmi znowu leciał do miejsca, gdzie powinna znajdować się wyspa niedźwiedzi. W swojej długiej podróży nasi bohaterowie przeżyją jeszcze moc zadziwiających przygód. Przeznaczenie przędzie im los pełen tajemnic, niespodzianek i niebezpieczeństw. Bo tam gdzieś na krańcu rozgwieżdżonego nieba ogłoszono już wielką konferencję pogodotwórców.